Czas jest wszystkim, co masz. I pewnego dnia może się okazać, że masz go mniej, niż sądzisz. Zazwyczaj ludzie zmieniają się z dwóch powodów. Albo życie dużo ich nauczyło, albo zbyt wiele razy zostali zranieni. Dźwięki i obrazy mogą kłamać, ale oczy pokazują prawdę. Są zwierciadłem duszy. Wszyscy, których spotykasz, zawsze pytają cię o pracę. Czy się pobrałeś? Czy masz dom? Jakby życie było jakąś listą zakupów. Ale nikt nie zapyta cię, czy jesteś szczęśliwy. Budząc się, pomyśl, jaki to skarb żyć, oddychać i przywitać nowy dzień.